Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Słuchajcie, w swoich materiałach często mówię o tym, że jeżeli opuszczacie już swoją instytucję, bez względu na to, jaki mundur nosicie, jesteście mundurowymi, odchodzicie, ja najczęściej zwracam się do wojskowych, to właśnie czy składacie wypowiedzenie stosunku służbowego, kiedy jest to M O N, czy też raport, kiedy jest to właśnie M S W I A, mówię tutaj, mam tu na myśli policję, to żebyście pisali właściwe te, to żebyście, no najczęściej mówiłem do żołnierzy, więc aby jak odchodzicie, to nie tą sztywną formułkę, paragrafy, że jestem świadomy to i tamto, ale też, że to możecie to wykorzystać i napisać prawdziwe powody swojego odejścia. Już kilka takich właśnie, <laughs> kilka takich wypowiedzeń stosunku służbowego otrzymałem. Czekam tylko na zielone światło, kiedy będę mógł je po prostu upublicznić, bo ci ludzie chcą po prostu odejść z pokoju. Ale więc to robicie, czyli przypominam, no to nie jest tak, że musicie zachować się tylko do tego, co jest na sztywno, ale tak naprawdę wasze wypowiedzenie stosunku służbowego to może być wypracowaniem nawet moim zdaniem, ponieważ możecie tam wszystko napisać, co chcecie. I ja już takie coś nawet już przedstawiałem. Już nie będę do tego wracał, ale żołnierz tam doskonale przedstawiał, że odchodzi z powodu kogoś. To poszło dalej, zobaczymy, co z tym wszystkim będzie. Ale teraz, jakież moje zdziwienie było, kiedy dostałem właśnie raport. Raport, czyli kwit, w którym policjant yy, uzasadnia, dlaczego odchodzi. Bardzo ciekawy raport jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest skierowany do komendanta miejskiego policji. Nie będę tutaj mówił. Zresztą tutaj część tych danych osobowych jest zamazana. Chciałbym was z tym, was z tym zapoznać, bo to jest bardzo ciekawe, a może i was, tych, którzy myślą o odejściu, zachęcam właśnie do takiego sposobu pożegnania się z przełożonymi. W wielu przypadkach, już to nie będę ponownie tego tłumaczył, bo szkoda czasu, ale w wielu przypadkach te kwity idą po prostu wyżej. Idą wyżej, no i ktoś, ktoś to czyta. Ale ten raport jest godny uwagi. To pokazuje, <laughs> to pokazuje, Że ludzie ludziom tak naprawdę gotują ten los. Że bez względu na to, czy to jest środowisko cywilne, czy mundurowe, wszędzie, wszędzie może zjawić się po prostu na waszej drodze jakiś kretyn, który, który tak naprawdę zniszczy wasze wysiłki, który doprowadza do tego, że człowiek odchodzi. Posłuchajcie tego. Tak, komendant miejski policji, jak mówiłem, zwracam się z prośbą o zwolnienie mnie ze służby z dniem i to jest luty ee, wskazany. Na podstawie artykułu czterdziestego pierwszego ustęp trzeci ustawy o policji z dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego rok. No i słuchajmy. Raport swój motywuje brakiem lub znacznym utrudnianiem, a nawet uniemożliwianiem rozwoju zawodowego. Jedyną szansą rozwoju zawodowego w Komendzie Miejskiej Policji jest, tu jest gdzie, jest protekcja i koligacje rodzinne. Naturalnym skutkiem takiego modelu zarządzania jest obsadzanie stanowisk osobami niekompetentnymi w myśl zasady mierny, bierny, ale wierny. Skąd my to znamy, nie, koledzy, koleżanki? Całkowity brak zarządzania menadżerskiego w tej instytucji i zwalnianie doświadczonych funkcjonariuszy tylko dlatego, że mają inny pogląd na służbę niż komendant oraz bezsensowne mszczenie się na przełożonych za posiadanie własnego zdania, często popartymi przepisami prawa, prowadzi do upadków, prowadzi do upadku formacji. Prowadzenie takiej polityki zarządzania zasobami ludzkimi w instytucji odpowiedzialnej, odpowiedzialnej za pilnowanie ładu i porządku oraz bezpieczeństwa Polaków powinna być sankcjonowana prawnie. Przed wstąpieniem do służby w policji byłem żołnierzem zawodowym, ale moim marzeniem było zostać funkcjonariuszem policji. Do służby w policji wstąpiłem pełen nadziei i chęci pomocy ludziom, którzy nie byli lub nie są w stanie sami o to prosić z różnych przyczyn. Gdy pełniłem służbę w, tam jest napisane, w pełni spełniałem się zawodowo, ale z uwagi na ważne przyczyny rodzinne musiałem się przenieść do dalszego pełnienia służby do rodzinnego miasta. Z biegiem czasu coraz bardziej żałowałem swojej decyzji, mimo świetnej atmosfery w wydziale. I tu jest napisany, jaki wydział, w którym poznałem, w którym poznałem świetnych funkcjonariuszy. Od początku poczułem negatywne nastawienie ówczesnego naczelnika. I tutaj jest wyszczególniony właśnie pan podkomisarz. Ja widzę, nie, niestety, tylko stopień. Podczas pierwszej służby w nowym wydziale w trakcie odprawy, którą prowadził naczelnik, zapytany, czy z uwagi na niesprzyjające warunki pogodowe, bo był to grudzień i niska temperatura otoczenia oraz problemy z ogrzewaniem w, radiowa- w radiowozach Fiat Ducato, jest możliwość wydłużenia przerwy o piętnaście minut zgodnie z obowiązującymi przepisami. Od razu zostałem zaatakowany przez odprawiającego pytana, pytaniami, na jakiej podstawie, Po czym został zmieniony mi grafik na pięć kolejnych nocek, dzień wolny i służbę na pierwszą zmianę. Wtedy również naczelnik prowadził odprawy i z uśmiechem na ustach zapytał, czy jestem zdolny psychofizycznie pełnić służbę. Fajny, nie? Przełożony. Genialny, panie podkomisarz. Tak. Sytuacja ta pokazuje, z jakimi ludźmi mają do czynienia liniowi policjanci. W dalszym toku pełnienia służby od tego momentu było tylko gorzej, mimo ciężkiej pracy oraz zaangażowania w służbę. Byłem ciągle zniechęcany i pokazywano mi, że mój rozwój zawodowy zakończył się w momencie zapytania o wydłużenie przerwy. Byłem aktywnym funkcjonariuszem przez podejmowanie własnej inicjatywy w służbie oraz wykonywałem zadania wykraczające poza moje obowiązki, na przykład z uwagi na wyszkolenie z ceremoniału i posiadane doświadczenie uczestniczyłem w poczcie sztandarowym, godnie reprezentując policję swoim nienagannym wyglądem oraz umundurowaniem, którego elementy kupowałem dodatkowo prywatnie, gdyż nie przysługiwały mi z uwagi na zajmowane stanowisko służbowe. Podczas różnego rodzaju świąt państwowych czy ważnych i podniosłych wydarzeń w K M P w pewnym momencie, gdy nastąpiła zmiana kadry, mój potencjał został zauważony i doceniany. Dostałem skierowanie na studia w W S P O L w Szczytnie, które umożliwiały mi zostanie oficerem policji. Niestety była kolejna zmiana w strukturach K M P i komendantem został komisarz taki i taki. Od razu została przekazana informacja, że do momentu, kiedy komisarz ten i ten będzie komendantem, to ja nie zostanę oficerem. No i skąd my to znamy? Widzę, że M O N i M S W I A to w sumie jedno bagno w takich przypadkach. Mm, tak, niestety mściwe zachowanie wyżej wymienionej osoby nie dotknęło tylko mojej osoby, ale i wielu innych dobrych funkcjonariuszy, którzy przez podjęte decyzje personalnie, personalne zostali zmuszeni również podjąć decyzję o odejściu ze służby. Często o tym mówiliśmy z Pawłem Kulińskim. Te wywiady możecie zobaczyć sobie właśnie na moim kanale YouTube Chorąży Aleksander Siergiej. Mówimy właśnie o tym wszystkim. Do kiedy małe jednostki organizacyjne policji będą traktowane jako prywatne forwa-, folwarki komendantów, będzie tylko gorzej w tej formacji. Życzę powodzenia moim kolegom w dalszej służbie i mam nadzieję, że ich marzenia i ideały nie będą tak niszczone jak moje przez niekompetentnych i niedowartościowanych przełożonych z niską samooceną. Brawo. Z uwagi na nabycie praw do emerytury wnoszę jak na wstępie. I co wy na to? To jest pierwszy raport policjanta, który akurat dotarł w moje ręce. Yy, mam go już kilka dni, ale no nie miałem czasu, żeby go przedstawić. Niemniej jednak To tylko pokazuje, czy M O N, czy M S W I A, że to jest to samo. Zobaczcie, jak to jest. Ile razy ja już wspominałem o tym, że może się służyć gdzieś fajnie, ładnie, pięknie, ale chcecie się przenieść, jesteście najgorsi. Tutaj właśnie kolega policjant miał e, fajne warunki pracy, no ale wiadomo, sytuacje rodzinne nieraz czy się chce, czy się nie chce. Lepiej jest dla dobra rodziny przenieść się bliżej, <laughs> żeby ludzie właśnie tacy doceniali to, że mają tych ludzi tutaj, że oni są na miejscu, że są miejscowi. To, to jest jeden naprawdę bardzo ogromny plus dla takiego komendanta czy dowódcy jednostki wojskowej. Niemniej jednak ktoś kogoś nie polubi, nie odezwie się jak, jak, tak jak trzeba, albo ma inne myślenie, no to proszę bardzo, tutaj czy można wydłużyć przerwę ze względu na warunki pogodowe. Sprzęt mamy zjebany, marzniemy, służba, tyle godzin, cierpimy, no czy można, tak? I na pewno policjant tutaj podpierał się zresztą, co zresztą mówił, zgodnie z obowiązującymi przepisami. A jakiś kretyn mówi, na jakiej podstawie? No na tej podstawie, że policjant tak mówi, to, to, to ja nie rozumiem. No to nie dba się o, o, o warunki pracy swoich własnych podległych ludzi. Gratuluję, gratuluję akurat tej osobie funkcyjnej, gratuluję myślenia, naprawdę to pokazuje, że honor jest, w ogóle super, martwimy się o ludzi, jest w ogóle zajebiście, prawda? No, wzór do naśladowania. Żeby nie przedłużając, to będzie bardzo krótki film. Słuchajcie, ja nadal zachęcam właśnie do, do właśnie korzystania z tej możliwości na samym końcu, kiedy już, kiedy już wiecie, że to jest po prostu ten koniec. Pisać. Pisać to wszystko o tych własnych powodach odejścia. Ja wiem, że to może, ale to dojdzie do tych, co trzeba, chociaż tyle waszego. A jeżeli macie ochotę, ochotę, zapraszam serdecznie tutaj do e, robienia kopii tego i wysyłania na przykład do mnie, a siergiej małpa rebel dwadzieścia cztery kropka p l. Ja z przyjemnością to przedstawię. Niedługo mam nadzieję kolejne, nie tyle może i raporty policyjne do, do odejścia, ale, ale może mm, również wypowiedzenia stosunku służbowego żołnierzy. No czekam tylko na zielone światło, żeby to robić. Korzystajcie z tej możliwości. Korzystajcie, piszcie. Już nie mówię, żeby mi to przesyłać, to nie o to chodzi, ale uważam, że o takich kretynach po prostu trzeba rozmawiać. Mówię tutaj o przełożonych różnego szczebla i różnych instytucji, prawda? Bo, no bo to oni, to ludzie ludziom właśnie sprawiają taki los, a nie inny i wielu wartościowych, fajnych ludzi. No to wiecie, Tu widocznie mamy z policjantem, który miał możliwość rozwoju, nadawał, nadawał się przez kogoś jako kandydat na oficera. A tutaj proszę bardzo, jeden myśli, no nie, nie, za mojej kadencji to ty nie będziesz. I to jest normalne. I to jest normalne, że pozbywamy się policjantów, takich jak na przykład Piotrek Sójka, którego często cytuję, że ja jestem, my jesteśmy, my myślący policjanci jesteśmy dla ludzi, nie dla systemu. I to mi się zdaje był właśnie taki człowiek, który niestety musiał odejść. No cóż, na dziś tyle. Szkoda takich ludzi. Naprawdę. Ja wiem, że mundur policjanta popadł w niełaskę, ale, ale może właśnie dlatego, że u władzy, u sterów siedzą tacy goście, którzy traktują porządnych ludzi, porządnych policjantów, właśnie jak tego tutaj. Kto wie. Ajajajaj. Smutne to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Skomentujcie, co o tym myślicie. Aha, i dziękuję bardzo za wsparcie. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to pod spodem w opisie macie napisane, w jaki sposób możecie to uczynić. Jeśli macie ochotę, to dziękuję ślicznie. Jeśli nie, to jedno możecie zrobić na pewno, trzymać kciuki, żeby było lepiej. Chociaż tyle. To też jest fajny gest. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się. Cześć.